Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na ground game kropka com.
Szymon Kołecki, gościnnie gali Strife trzy. Widziałam już pana, pani Szymonie w studiu, więc pewnie jakieś pierwsze pytania na temat samej gali padły. No więc ja też od takich pytań chciałabym zacząć. Jak się panu tu dzisiaj podoba?
Fajna karta walk, fajna organizacja, ładny oktagon, niezła aranżacja, wszystko sprawnie przebiega. Myślę, że mogło być parę kibiców więcej, bo jest jeszcze trochę wolnych miejsc, a to dopiero trzecia edycja. Także gala fajna. No myślę, że karta walk jest jak na trzecią edycję jakiejkolwiek polskiej organizacji, to jest już naprawdę mocna.
Które z nazwisk przyciągnęły pana tutaj najbardziej?
Najbardziej mnie interesowała walka Adama Biegańskiego, ale muszę powiedzieć, że ją obejrzałem, mnie rozczarowała, bo była wolna, taka nijaka, Walawski nieźle kopał, dużo się klinczowali. Muszę powiedzieć, że spodziewałem się bardziej dynamicznej walki, trochę więcej obaleń, trochę parteru. Adam Biegański, miałem okazję z nim potrenować, to wiem, że ma bardzo dobre jiu-jitsu, myślałem, że może wywróci Ledę, ale Leda dobrze kopał, pilnował dystansu. Spodziewałem się większych fajerwerków w tej walce.
No, trzeba przyznać, że pierwsze walki w zasadzie troszkę nas już tak nastawiły na ten tor, że może będzie dużo pierwszych dobrych skończeń i szybkich skończeń. To kolano Bartka Kowala na przykład imponujące.
Nie no, dużo, dużo tutaj już ciekawych akcji było, także można by powiedzieć, że niektóre walki wręcz tak dysproporcjonalnie zestawione, ale po prostu dynamika tych walk pozwalała je kończyć bardzo szybko. Tam chyba druga walka lewym sierpowym w ósmej sekundzie czy w siódmej, to naprawdę no, były ciekawe tutaj momenty już w tej walce. Można by każdą walkę po kolei gdzieś tam analizować i ją rozkładać na czynniki pierwsze. Świetna walka na początku Kutyły, myślałem, że ma przewagę, że kontroluje, dostał wątrobę, później przewrócił przeciwnika, chyba żeby trochę złapać oddechu, dał się poddać balachom. Walka Czecha z Francuzem, pełny przekrój M M A, dużo błędów, bo to też prawie że debiutanci w M M A potrafią bardzo wiele, ale jeszcze nie potrafią dobrze też skontrolować i wszystkiego wybronić, także jest tu dzisiaj na co popatrzeć. No i do tego są nazwiska, jeszcze przed nami teraz rozmawiamy, przedostatnia walka Bartka Kopery po pierwszej rundzie prowadzi zdecydowanie, myślę, że wygra, zaraz Piotrek Strus jeszcze zawalczy, także jest, jest, są fajne momenty.
Czy ta wizyta na gali Strife to taka oznaka, że ciągnie wilka do lasu?
Ja oglądam wszystkie gale, ja tak naprawdę jak miał trochę zdrowszą nogę, jak ktoś by mi dał teraz kontrakt, żebym wyszedł za pięć minut, bardzo chętnie by wyszedł. Ja marzę o tym, żeby jeszcze zawalczyć. Dzisiaj rano y, miałem pierwsze trzy rundki bokserskie z moim bratankiem, który ma czternaście lat, po raz pierwszy od czternastu bodajże miesięcy. Zrobiłem z Borysem dwie rundki, takie po cztery minuty w boksie. E, I muszę powiedzieć, że Walka była wyrównana, także po czternastu miesiącach jestem na tym poziomie, albo Borys taki mocny, albo, albo mi już na razie tak słabo idzie, ale no, nogę mam niewyleczoną do końca, leczę, rehabilituję, chciałbym w każdej chwili wrócić, ale póki co nie mogę. Ja, ja też nie wrócę tylko po to, żeby oczywiście zarobić pieniądze. Ja wrócę tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będę fizycznie dobrze przygotowany, wtedy wchodzę i zawalczę na, na swoim prawdziwym poziomie. Przegram, to będę wiedział, że przeciwnik był lepszy, a nie, a nie przegram z powodu słabego przygotowania. Jeśli nie wyleczę nogi, to nie będę walczył, ale odpowiadając na pytanie, tak, ciągle wilka do lasu, chciałbym walczyć w każdej chwili.
Em, Dwie operacje za panem tak naprawdę. Ta rehabilitacja nadal jeszcze trwa i jeszcze potrwa?
E, w tych czternastu miesiącach tak naprawdę cztery, bo trzy na kolano, e, jedna jeszcze na przepuklinę w międzyczasie. Ostatnia taka najpoważniejsza, siedem tygodni leżałem w łóżku po tej operacji, miałem trzydziestego sierpnia ubiegłego roku, także prawie dobrze do, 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 do drugiej połowy października leżałem w łóżku i rehabilitacja trwa, tak, no, tam dużo się jeszcze goi, ostatnio robiłem badania, jeszcze mam dużo płynów w kolanach, dużo stanów zapalnych, taką szynę przykręconą do piszczeli. Prawdopodobnie jak mi się tam już noga zagoi, to znowu jeszcze będę musiał wyciągnąć, to potem znowu jeszcze ze dwa miesiące się to pogoi, także nie widzę na razie terminu na jakieś poważne trenowanie, ale tak gdzieś za miesiąc, za półtora myślę, że już jakiś worek, jakąś skakankę, takie rzeczy będę robił. Najgorzej na razie w zapasach obciążyć, to, to jest najtrudniejsze, tam jest największa ruchomość e, potrzebna, sprawność, siła i z tym jest najtrudniej. Może jiu-jitsu z boksem już gdzieś tam za miesiąc, półtorej, może za dwa lekko zacznę robić.
Gdyby miał być powrót, to również powrót pod skrzydła trenera Oknińskiego?
Tylko pod skrzydła trenera Oknińskiego. Zawdzięczam mu bardzo dużo, nauczył mnie wszystkiego, co potrafię w M M A w bardzo krótkim czasie. Oczywiście nie znam innych trenerów, ale trudno mi sobie wyobrazić, że mógłbym lepiej funkcjonować przy moim wieku, moich gdzieś tam dolegliwościach zdrowotnych, moich ułomnościach, aniżeli funkcjonowałem dotychczas. Byłem zadowolony z mojego rozwoju, mojej kariery, przygody z M M A, bo karierę to miałem w podnoszeniu ciężarów, z mojej przygody w M M A i jeżeli bym wrócił, to oczywiście na matę od razu do trenera Mirka, na zapasy do Roberta Roszkiewicza i na boks do trenera Kucharczyka, który serdecznie wszystkich trzech pozdrawiam.
Przy każdej okazji, gdy dzieje się coś ciekawego w wadze ciężkiej, ale również w półciężkiej, fani wyciągają nazwisko. Szymon Kołecki by się przydał, Szymon Kołecki w tej walce, w innej widzielibyśmy Szymona tu, z tym, nie wiem, od Narkuna począwszy, lecąc do, do wagi e, ciężkiej oczywiście em, wspomina się pana w temacie chociażby rewanżu z Pudzianem, no ale też jest mnóstwo innych opcji, w których fani pana widzą. A czy organizacje o panu pamiętają i upominają się o Szymona Kołeckiego?
Eee, Znaczy, jeszcze kilka miesięcy temu miałem jeszcze jakieś propozycje od czasu do czasu, natomiast ja, ja wszystkie te propozycje uciąłem i poprosiłem, żeby w dalszym terminie już mi nie składać propozycji. Z kilkoma federacjami gdzieś tam jestem domówiony na tej zasadzie, że jeżeli nie będę mógł e, funkcjonować sportowo na macie na sto procent, to nie będziemy mieli o czym rozmawiać. Podobnie jest z Martinem Lewandowskim, gdzieś tam kilka miesięcy temu nasza rozmowa skończyła się na, przy okazji jakiegoś wywiadu, y, gdzie obiecałem, że jeśli wrócę do, do dyspozycji zdrowotnej, zadzwonię do niego, porozmawiamy. Także to jest na tej zasadzie. Nikt nie musi do mnie dzwonić, bo ani mi wysyłać ofert, bo ja nie jestem w stanie żadnej podjąć. Jak tylko będę, to się do każdego odezwę, tak jak obiecałem.
Jasne. Na szczęście widujemy pana co jakiś czas w mediach. Wielu dziennikarzy, moich kolegów po fachu też traktuje pana jako taką osobę, do której można napisać, zadzwonić, umówić się na rozmowę i pogadać o takich rzeczach, które dzieją się ciekawych w M M A. Sam pan wspomniał o tym, że śledzi na bieżąco to, co się dzieje w M M A polskim i światowym. No więc ponieważ nie mieliśmy okazji długo rozmawiać, to chciałabym o parę takich zestawień zapytać, o walki, które już za nami i, i te, które przed nami. Chciałabym zacząć oczywiście od Mariusza Pudzianowskiego, od pana byłego rywala. K S W X T B siedemdziesiąt siedem, walka z Mamedem Khalidowem. Wiem, że już pana o to pytano, ale chciałabym poprosić o podsumowanie w kilku słowach. Co pana zaskoczyło pozytywnie albo negatywnie w obu zawodnikach i ich występach?
Znaczy Mamed zawalczył według e, moich takich przewidywań, natomiast byłem przekonany, że Mariusz dłużej będzie stawiał opór. E, oczywiście wiedziałem, że jeżeli by ta walka wyszła za połowę drugiej rundy, a Mariuszowi udałoby być z góry chociaż dwie trzy minuty, to byłby w stanie Mameda trochę podociążać i zmęczyć, jeżeli by się nie dał poddać w tym czasie. Ale karkołomną decyzją byłoby stawiać pieniądze na Mariusza przed tą walką, bo, bo raczej nie był faworytem, ale oczekiwałem od niego większego charakteru, większej woli walki, większego zaangażowania. Ja generalnie nie rozumiem czegoś takiego. Naprawdę sędzia tam dawał sygnały, żeby tak szybko zrezygnować. Fakt, że Mamed doskonale się wpiął i rozciągnął Mariusza, te nogi praktycznie były w powietrzu, doszło do przegięcia w kręgosłupie i sytuacja była bardzo trudna, dla wielu beznadziejna, ale ona była beznadziejna dla Mariusza dlatego, że on nigdy nie trenował wyjść z takiej pozycji. Gdyby dobrze się przygotował z trenerami, którzy potrafią swoich zawodników szkolić z wychodzenia z takiej pozycji, to ta walka by się nie skończyła w tym momencie. Także zabrakło mi woli walki ze strony Mariusza w tej, w tej walce i myślę, że ona mogła dłużej potrwać, bo ani Mariusz nie jest tak dobry, jak wyglądało to w walce z Michałem Materlą, bo nie jest tak dobry, ani nie jest tak słaby, jak wyglądało to w walce z Mamedem, bo on jest lepszy niż to, niż to, co pokazał na walce z Mamedem, ale wcale nie jest tak dobry, jak wyglądało to w walce z Michałem. Także to, te walki Mariusza bardzo trudno jest ocenić. No one tak w, w różnym kierunku różnie idą.
Czy nieobecność stałego narożnika, więc osoby, która w dużej mierze dołożyła cegiełkę do sukcesu Mar- Mariusza Pudzianowskiego podczas tej walki, miała decydujące znaczenie?
Nie wiem, czy miała decydujące znaczenie. Myślę, że nie. No, myślę, że Mariusz rzeczy, które go zawiodły w tej walce, nie robił nigdy praktycznie, albo przez większość swojej kariery, bo nie sądzę, żeby z takich pozycji, które mu Mamed zajmował, wychodził na treninga dziesiątki czy setki razy. Poza tym to, że brakuje ci tego narożnika, yy, czy jakiegokolwiek innego mocnego, profesjonalnego na wysokim poziomie narożnika, to zależy od ciebie, bo jeżeli ja bym walczył, yy, nie wiem, z przeciwnikiem, przeciwko któremu trener Mirek by nie chciał wystąpić, ja bym to szanował i rozumiał, na pewno bym sobie zorganizował taki narożnik, który byłby, yy, który byłby w stanie w jak największym stopniu zastąpić trenera Mirka, a nie wychodziłbym sam do walki, na pewno. Także to już e, nie może na to Mariusz zrzucać. Myślę, że też nie zrzuca na to winy ani odpowiedzialności za przegraną, bo, jak, bo jest kilka dobrych narożników w Polsce, ale trzeba u nich ciężko trenować, trzeba się z nimi gdzieś tam związać, dogadać, rozliczyć. Trzeba też pamiętać o tym, że dobry narożnik za przygotowania do walki bierze około dziesięć procent, a z gaży, którą dostaje Mariusz, dziesięć procent to są bardzo duże pieniądze. Nie każdy chce takie pieniądze oddać, także to nie mogło być przyczyną, bo, bo każdy rozsądny zawodnik by sobie zorganizował dobry narożnik.
Jasne. E, Spora liczba wygranych, tam było chyba pięć wygranych z rzędu Mariusza przed walką z Mamedem. Wygrana w taki sposób, a nie inny z Materlą spowodowały, że wielu fanów widziało w Mariuszu pretendenta do pasa. Pan zazwyczaj w swoich wypowiedziach mówił, że jakby to nie jest ten poziom. Czy teraz jeszcze bardziej podtrzymuje pan to, co pan mówił?
Mariusz, ja zawsze mówiłem, jest dobrym zawodnikiem. Ma nawet bardzo do, mocne atuty jak na tą wagę, bo jest dynamiczny i silny. Nie ma umiejętności technicznych, ale jednak ta siła czasami gdzieś e, pozwala przełamać przeciwników i z większością zawodników wagi ciężkiej w K S W mógłby sobie poradzić. Ale absolutnie De Fries stylistycznie absolutnie nie pasuje Mariuszowi i co by nie robił, z kim by nie trenował, jak by się nie szkolił, ile nie poświęcił, jeżeli by oczywiście nie doszło do szczęśliwego zbiegu okoliczności, z De Friesem moim zdaniem by nie wygrał. Natomiast z wieloma zawodnikami wagi ciężkiej miałby szansę spróbować, czy z Martinkiem, czy z Filipem Stawowym na przykład w tej wadze. No ale są to takie nazwiska, które nie pozwolą sprzedać odpowiedniej widowni w zestawieniu z Mariuszem. I Mariusz jednak, jeżeli dojdzie do tej walki z Arturem Szpilką, uważam, że to jest najlepsza walka, jaka może być, bo Artur jest dobrym sportowcem, Mariusz doświadczonym zawodnikiem M M A, medialnie się to wszystko złoży i ja uważam, że nie ma co krytykować takich zestawień, że Mariusz teraz słabszego kogoś weźmie zamiast walczyć o pas. Do De Friesa nie pasuje, a jednocześnie jest potrzebne mu duże, głośne zestawienie. Także są fajne opcje dla Mariusza i życzę mu, żeby z nich skorzystał i dobrze sobie poradził.
Jakiś typ na walkę ze Szpilką?
A myślę, że wygra, bo jednak e, o ile, o ile do De Friesa nie miałby podejścia, o tyle z Arturem Szpilką uważam, że To też zależy, kiedy to będzie. Jeżeli będzie za dziesięć miesięcy, Artur będzie ciężko trenował, to jeszcze może się rozwinąć. To zupełnie inna sytuacja. Natomiast jeżeli Artur będzie w takiej dyspozycji, jaką widziałem z Radczenko, to daleko mu do Mariusza Pudzianowskiego, jeżeli w pierwszych sekundach Mariusza nie trafi, a Mariusz jest trudny do trafienia, bo przez te swoje pewnie z dwadzieścia pięć pojedynków czy więcej, mało kto go trafiał i Mariusz pierwsze co robi, to broni głowy i to jest dla niego priorytet w jego walkach i treningach M M A. Także e, Artur będzie miał ciężko go trafić, e, a Mariusz jednak umie obalać, to trzeba pamiętać, ma doświadczenie, potrafi takiego zawodnika jak Artur skontrolować, także dla mnie byłby faworytem w tej walce.
Pozostając na tym terenie wagi ciężkiej, miał być Peszta, będzie Kita. Daniel Omielańczuk ma zawalczyć z Michałem Kitą na najbliższej gali K S W. Duże zaskoczenie, bo jednak jedna stajnia menedżerska, wiadomo, że takie zestawienia to zazwyczaj jednak jest, no, po pierwsze trudno do nich doprowadzić, muszą za tym stać dobre, porządne pieniądze. I ja pamiętam w swoim ostatnim wywiadzie zadałam Danielowi pytanie, co by się musiało stać, żebyś zawalczył z Michałem Kitą? Daniel powiedział, jesteśmy sportowcami, wzięlibyśmy to, ale no, pieniądze musiałyby się zgadzać. A ja chciałabym zapytać, czy ma pan swojego faworyta w tej walce, takiego, którego można by było wskazać ludziom, którzy chcą, powiedzmy, obstawić walkę z większą pewnością, czy to będzie Daniel, czy, czy Michał?
To wszystko będzie zależało od taktyki, jaką zawodnicy obiorą na tą walkę, bo oni się dobrze znają, oni często trenowali ze sobą. <clears throat> Myślę, że jeden o drugim wie bardzo dużo. Tu będzie dużo zależało od sztabu trenerskiego, który przygotuje zadanie taktyczne, bo jeżeli oni się będą wymieniać ciosami, to to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jeden dobrze bije i drugi dobrze bije, znają się bardzo dobrze, ciężko będzie zaskoczyć komukolwiek przeciwnika. Ja w tej walce widziałbym, ponieważ i Daniel potrafi docisnąć do siatki i przewrócić, i Michał przewrócić, że w momencie, kiedy się to nadarzy, przewrócić, skontrolować i tam rozbijać, żeby zdobywać punkty w każdej rundzie i starać się walkę wygrać na punkty. No, oczywiście ona się może skończyć na wiele różnych sposobów, absolutnie. Natomiast jeżeli będzie w stójce, to, to szanse są bardzo równe.
To z K S W przenieśmy się na chwilkę do U F C. To będzie moje ostatnie pytanie. Jon Jones, wielki powrót, w zasadzie ponad trzy lata na niego czekaliśmy. Powrót w wadze ciężkiej i od razu walka o pas z Cyrylem Gane. E, jakiś faworyt w tej walce? Czy, czy w ogóle możemy takiego faworyta wskazać?
Trudno mi powiedzieć, jak Jon Jones będzie wyglądał po trzech latach, bo on w ostatnich trzech bodajże pojedynkach to już nie był ten Jon Jones, który w dwa tysiące piętnastym, czternastym, szesnastym dla mnie był wolniejszy, był taki mniej ryzykujący. E, oczywiście ma ten błysk geniuszu, to tego nie można powiedzieć, jest wybitnym zawodnikiem. On i Nurmagomedow bezwzględnie dla mnie są najlepszymi zawodnikami w historii, przynajmniej U F C, jeśli nie, nie świata.
E, I nie wiem, jak on się zaprezentuje po, po, po tych trzech latach. Natomiast to, co jest ciekawe, ja dzisiaj widziałem nagłówek w jakimś materiale, gdzie Cyril Gane mówi, że on jest leniwym zawodnikiem i w sumie od walki z Tuawistą od września, że on tylko tak trochę się ruszał. Jeżeli on tak podchodzi do sytuacji, też ma talent ogromny, ale jeśli on tylko się szykuje osiem dziesięć tygodni do walki, ciężko mu będzie z takim herosem, jakim jest Jon Jones. Pokonał go Ngannou. Myślę, że może pokonać go i Jones.
Panie Szymonie, ja życzę dużo zdrowia i szybkiego powrotu na matę i żeby się okazało, że będzie pan gotów do tego, żeby wejść ponownie do klatki. My bardzo czekamy i bardzo liczymy na to, że będzie to jakaś topowa organizacja. Jeśli nie polska, to zagraniczna, nie obrazimy się. Właśnie, kierunek zagraniczny będzie okej?
A to dla mnie w ogóle nie ma znaczenia. Ja mogę walczyć i na Księżycu. Po pierwsze, najważniejsze, żebym był zdrowy. Po drugie, żebym miał dobry kontrakt, a dalej to jest dla mnie czysta przyjemność.
W takim razie zdrowia i my też czekamy w takim razie na ten powrót. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia.